Patrz, Monty. Slipknot. Ten clown jebany.
Tu jest lepsza maska.
Co, gdzie?
No.
<laughs> Jan Paweł. Kim ty jesteś?
Chują szczerą.
W sumie nawet podobno.
Co?
Co? Monty.
No.
Ja takie chyba podczas seksu powinienem zakładać, nie?
No.
Popatrz, jaki piękny.
O, a to CD-townik.
Cedetownik?
No, dla niego, żebyśmy mogli, znaczy, nieważne.
Aha, o, nieważne. Siema, Cedet. Natalia Klub. Byłeś kiedyś w Natalii?
Tak.
Lego Star Wars?
Tak. Znaczy, co go Star Wars?
Koko.
Lagosta zamiast Lacoste.
Jaka bieda.
Dobra.
W ogóle ja się tu czuję jak w Silent Hillu. Patrz, Monty. Tam będzie Alma na końcu. Muszę mieć broń. Dobra.
A ja widzę klocki.
Ech. Ech. Wpłacajcie pieniądze na Patronite. Ech. Idę. Fresh. Popatrz. Animu. Animu. Mango zjeby.
Moja ulubiona marka.
Ej, Monty. Ona wcale nie ma 5 lat, tylko 600, bo to jest wytłumaczone w fabule. Tak, tak mówią.
Jest.
<laughs> Kurwa.
Bella Superhero.
Bella? Belle Delphine, nie?
Dikultrack, Crane Exploiture.
Biku. Ej, Human. <laughs> To jest Method Man.
Kumen.
Kumen.
Znaczy...
Monty, musimy wziąć tą parasolkę bo my jesteśmy LGBT+, nie?
Ja jestem przeciwko LGBT.
Ty jesteś przeciwko LGBT?
Tak, ja wezmę różową parasolkę.
To jestem za, to nie możemy już być przyjaciółmi. No, co chciałeś powiedzieć?
Że wolę różową od tęczowej.
Różowo od tęczowej?
Tak, bo nie jestem za LGBT, tylko i dlatego biorę różową.
Ja jestem za LGBT i biorę tą tęczową. Ty patrz, autos out.
<laughs> Policja. <laughs> Bagieta. <laughs> O, firma Poland, tak.
Firma? Reprezentuje JP, reprezentuje JP. Ej. Fresh.
Ubrania mojej dziewczyny.
Twojej dziewczyny?
Tak.
Nie znam, nie widziałem jej nigdy.
Może dobrze. W przedszkolu się nie chodzimy.
Co? Czemu my chodzimy po butach dla dzieci?
W sumie rację.
Chodźmy stąd.
Ja chciałem na zabawki.
<laughs> Chciał tylko zabawki.
Ile kosztuje?
Będziesz chodził w ubrankach jak moja była? Będziesz wyglądał jak postać z Matrixa?
No, wyjdzie na to, że to wszystko bat.
Ja mam totalnie wyjebane na ubrania. Jak nie ma loga Decrepita Bywa, to nie chcę w tym chodzić. Tyle. Ale te lajki by przestraszyły szalonego. Pajace. Monty.
No.
Jest rok 2020. Pora na sequel Columbine.
To jest Black Lives Matter, tak?
Co?
Co?
Wiesz, nas zbanują za to.
Wiem.
Idę to odłożyć.
Ryba. Ten plecak ci się podoba?
No serio.
Ile kosztuje?
75 zł.
75 zł? No tak o 70 za dużo.
To uczucie, gdy Chińczyk jest nawet zbyt drogi dla ciebie.
<laughs> To co jest gorsze od Chińczyka? Japończyk chyba.
Chyba Polska, nie wiem.
Co? Jezusie. Szaiczki.
A nie, przepraszam, obornik jest lepszy od Polski, przepraszam.
Monty, czemu tu jest jakiś dziad na tych chipsach?
Dziadyga.
Kurwa, stary człowiek i morze, a to nie wszystko. Jest jakaś kobieta, tu jest jakiś murzyn, tu jest jakiś youtuber.
Ej, murzyn w czapce kucharskiej, jaka beka. <laughs> Z bekonem?
Przepraszam. Z bekonem, bo wiesz, murzyn wielki, silny.
Myślałem, że z kurczakiem z KFC.
Tak, popatrz, chałwa królewska.
O.
Ale moja królewna pojechała.
Co? Dobrze, enter.
Boję się właśnie, co wpisałeś?
<laughs> Później powiem.
Pornhub pewnie.
No?
<laughs> Wiedziałem. Znam cię lepiej niż siebie. 2020, nie dziękuję. O, w łazience. Może się dowiem, jak się wysrać. Szczotka do włosów, lusterko. Nie znam takich przyrządów. Ty patrz, Monty, będziemy chodzić o kulach? Ty, tam jest piłka w ogóle. Czy ty się pociąłeś znowu?
Że?
Na ręce.
Kiedy?
Nie na tej, na drugiej.
A to dawno w robocie.
A, to dawno, spoko. To ja nie muszę w robocie nawet. Co?
To jest dobre nabicie Polaków.
To jest dobre?
Idziesz, podchodzisz, grozisz Polakowi, jak coś mu się nie podoba, to mu się zwiększa.
<laughs> Weź to włóż z powrotem. Co to jest? Co to był?
Co to, photobook? O, to na zdjęcia. Czekaj, nie, co to jest? Co to jest? Czekaj, to nie jest ten wampir dziwny?
<laughs> To nie on.
Czekaj. Nie.
To nie jest Robert Parkinson.
Nie, jakiś babsztyl, jakiś murzyn. Nie. Co to jest?
<laughs> To nie był Murzyna nawet.
Jadzia Pętelka idzie spać. Dobrze, niech zaśnie snem wiecznym. Dobrze. Matylda i czekoladowe ciastko. Nie powiem, jaka to czekolada. Świat księżniczki. O, kolorowanka. Narysuj własną koronę.
Korony królów.
Czekaj. Czekaj, jak zakalsnę, to będzie korona. Dobrze.
Ja nie powiem, jaka korona jest.
Malowanki, naklejanki. A są to O kurwa, Polska. Polacy obok Niemców. Kurwa, wszędzie musimy się wpierdzielić. Czekaj, co my tu mamy?
Ty, Monty, próbuję być śmieszny. You, your mind or evil, you, you.
Jakie zasady to są?
Tak. Kobiety do gaju?
Tym razem to...
Geje do diabła.
Ej, popatrz, tym razem to ogon będzie machał psem, czyli Kaczyński w rządzie Morawieckiego. Do rzeczy.
Od rzeczy, kurwa. To jest Newsweek? Gdzie jest tygodnik? Nie. W dupie mam te rzeczy.
No, krzyżówki. Ej, Monty, CD Action. <laughs> Te śmieci dalej istnieją.
Nie, proszę.
O, Tokarczuk. Ej, Tokarczuk to jest ta z tego? Ej, Monty.
Hmm?
Tokarczuk to nie jest ta z Top Model, co wygrała? Ta co była z Dominikiem Bossem na podcaście, nie?
Nie.
To nie ta?
<laughs> Popatrz, nie masz maseczki? Nie kłam, że jesteś patriotą. <laughs> Wybieram się na wesele. Życie toczy się dalej. <laughs> Krzysztof Bosak. <laughs> Bosch udawał kobietę, <laughs> oszukując emerytów. O, emerycie, tak mafia bawi się za twoje pieniądze.
Joker, ej, to jest ten nowy Joker. Ej, czemu jest 365 dni? Ty chujowy film, chujowe książki dla chujowych, bezwartościowych kobiet. Tak było, tak mówię ja. Nie jestem wcale szowinistą. Co tu jest? Pingwiny z Madagaskarów i Shrek. No i to jest kurwa wartościowe dzieło, a nie jakieś książki kurwa dla głupich cip. Możesz poczekać? Muszę zadzwonić do swojej dziewczyny. Halo? Nie odbiera. Bo się jeszcze nie urodziła. Boom!
Co?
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 Wiesz, co mnie bawi? Lego Friends. Nie możemy ich kupić, nie masz przyjaciół. Ja też nie. Chodźmy stąd lepiej.
No.
Lego Star Wars. Ej, Darth Maul wygląda, jakby miał kurwa białaczkę.
<laughs>
Yeah, Monty czeka na mnie. Jest śmiesznie.
A co jeśli wzięli jego włosy i zrobili z tego perukę? Jako relikwę?
Relikwia Wayne'a Statika, jego włosy.
No serio?
Relikwia Wayne'a Statika?
Ja bym tak zrobił, gdybym był bogaty.
Wykupować zwłoki ludzi, których lubisz, i robić z nich relikwie, tak?
Znaczy, to muszą być świeże zwłoki, a nie już spróchniałe.
To brzmi troszkę jak kościół, Monty.
No! <laughs> Przecież to moje klimaty.
Wiem. Sakralne.
Skarpeta Jana Pawła II.
Uratowała mi życie.
Krzysztof Bosak, nie będę chodził w maseczce w Sejmie.
Tak.
Później w sklepie maseczka. <laughs>
<laughs>
I mówię na serio, bo tak było.
Wiem. Mówi, pandemia to kłamstwo. <laughs> Po czym nie wychodzi z domu, w maseczce siedzi, jest obsrany. Boję się. Tymczasem Akumik i Monty. Ej, Monty, czerwona strefa. <laughs> Musimy wyjść z domu.
<laughs> Idziemy na zakupy.
<laughs> Jak była żółta i zielona, w ogóle nie wychodzili.
<laughs>
Jest czerwona, to pora na przygodę, kurwa. Rick and Morty. Jak umrzemy, to będzie beka. Będę się z tego śmiał.
Monty, fałszywa pandemia. Tak naprawdę Monty nie wychodzi, bo nie ma przyjaciół. <laughs>
<laughs> Wróciliśmy już do studia Warwick Studios. Tam Jim Monty właśnie piecze zapiekaneczki. A my wam zrobimy unboxing rzeczy, które kupiliśmy w sklepie, które mogliście zaobserwować wcześniej, nasze piękne przygody. Monty, może zaczniesz, może pokaż, co zakupiłeś.
Kupiłem karaibskie banty. Uuu, patrzcie. Bonty.
Bo unty.
Bonty.
No fajne, wezmę sobie, dobra. I co jeszcze?
Kupiłem jeszcze parówki.
O, paluszki.
Czekoladowe.
<laughs> To są biszkoptowe, kurwa, paluszki, debilu.
Drogie.
<laughs> Kupiłem czekoladowe parówki. <laughs> Kiedy jesteś downem i nie wiesz, co kupujesz.
<laughs> Przepraszam.
<laughs>
<clears throat> To są ciastka pokryte warstwą o smaku czekolady mlecznej.
Nie mogę z tego gówna słuchać. I Monty jeszcze kupił...
To jest Milky Choco Biscuit Fingers Candy.
To fajne, wezmę sobie.
Co? <laughs> Nie dla psa kiełbasa. To jest White Choco Biscuit. I tak upadła Czechosłowacja.
Dobra, Monty, to wydaje mi się, że trochę za dużo to pociągnąłeś. Nie. Pszczoły mi wysyłają wiadomości na telefonie.
Jak to? Pasieka?
W ogóle widać twoją bieda oranżadę w tle. No.
To twoja oranżada, biedaku!
To twoja.
To twoja!
Ja białą piję, bo jestem biały człowiek. W imię białych.
Wezmę, dam komuś. Dam komuś bardziej potrzebującemu, bo ty grymasisz.
Ta, swojej starej chyba.
No. <laughs>
Okej, kolejna rzecz, którą kupiłem. Przyciski sobie kupiłem. To jest buttons. To jest te przyciski na marynarkę.
Baton. Baton.
Podobno pyszne. Przypadek Benjamina Buttona.
Baton.
Bo Button. <laughs> Monty Button. <laughs>
Buttons.
Zamknij mordę. <laughs> Powtarza. Button.
Buttons.
Cicho już, proszę. O. Kupiłem sobie Syriusza Blacka.
Black.
Taki niebieski.
Blue.
Patrz, ma czerwoną, bo to jest komunistyczny, on będzie przeprowadzał rewolucję.
Jesus, blueberry.
Proszę, nie. Już.
Ja znam angielski.
Ja nie muszę to słyszeć codziennie, oni nie muszą.
Urodziłem się.
<laughs> Kupiłem dużo muzycznych rarytasów dla moich przyjaciół. Pierwsza płyta dla Samiego, takiego kolegi, Sumy. Myślałem, że to będą te takie ryby, się okazało, że nie. Kolejna płyta, tym razem o Wezej. To jakiś środek na przeczyszczenie. Wezej, o, taki zielony, zielony Wezej.
Tak, to prawda, korzystałem. Na Kostaryce.
Wezej. Szalony Marianik słucha Wezej. Ma nawet koszulkę Wezej. O, tutaj kupiliśmy Kerrang, bo tu takie fajne zespoły jak Limp Bizkit, Puddle of Mudd, Deftones, Filter, Bloodhound Gang, Co, kurwa?
Korn.
Co tu? Raging Speedhorn, pamiętam to, ale to nie jest nu metal. Kittie, też Head Planet Earth, Monty, nasz ulubiony zespół. Guano Apes, Cold, Spineshank, Machine Head, From This Day, Time to See, Believe This in Me, Linkin Park, One Step Closer to the Edge, Incubus, Pardon Me. Ej, tu jest Kid Rock. Trzeba spalić tę płytę jednak.
A ja White Zombie.
Fear Factory, Linchpin, zajebiste, Amen, zajebiste, White Zombie, wyjebać, Monster Magnet, wyjebać, Papa Roach, Last Resort, zostawimy, Queens of the Stone Age, nie nu metal, ale zostawimy, Pitch Shifter zostawimy, ale to jest inna piosenka niż Genius. Taproot fajny, Taproot to jest Trapped, gdyby nie byli debilami. Dalej, Glassjaw, Rarest Song, Soulfly, Back to the Primitive, Godsmack jest nawet, Mudvayne, Orgy jest, Sepultura, Sepulnation.
No. O, a to moja ulubiona płyta.
A to jest prezencik, który przygotowałem dla Szalonego, dla pana Szalonego, bo on jest wielkim fanem tego zespołu, uwielbiał.
Dla pana Szalonego. Oczywiście.
Ostatnio ten zespół robił cover Nirvany i wyszło tak dobrze.
O.
Słuchaliśmy to codziennie.
To prawda, to prawda.
Puddle of Mudd. To chyba coś z Mudvayne ma wspólnego w ogóle. Tak więc Puddle of Mudd, Come Clean.
Możliwe, nie możliwe. Come clean.
Come clean?
Come clean.
Ja nie rozumiem rosyjskiego, ale podoba mi się to. I tu jest aż...
Ja jestem uczony.
I to jest wersja specjalna. I tutaj popatrz, nie wiem, czy widzisz, kto zrobił produkcję.
Fred Durst.
Fred Durst odpowiada za produkcję.
O.
No to nasz idol, tak więc Fred Durst.
To musi być dobra płyta.
To jest zajebista płyta, a nie tylko, że dobra. Dziękujemy za oglądanie. Widzimy się już w kolejnym odcinku, gdzie będziemy kupować nagrobki na 1 listopada. Dla Montiego i dla mnie.
Ja jestem ateistą, ty jesteś katolikiem.
<laughs> Oczywiście. Na pewno każdy w to uwierzy. <laughs>